Dobry wieczór, lwy. Witam Was w czytaniu na wrzesień 2021 roku. A czytanie będzie troszeczkę w zmienionej formule, ponieważ na skutek pewnych uwag, które otrzymałam, że w zasadzie nie jest chyba takie fajne, jak jest podzielony znak na dwa czytania, bo trudno się zorientować, który jest dla kogo i poszukiwanie na kanale nie jest wcale takie proste. No to postanowiłam wyjść temu naprzeciw i poszukiwanie będzie łatwe, będzie tylko jedno czytanie na znak. Tak jak zresztą w zasadzie u wszystkich tarocistów bywa. Ale żeby jednak troszeczkę tak zachować ten mój zwyczaj, zgodnie z którym dążę do jakiejś, choćby na takim podstawowym poziomie indywidualizacji, żeby jednak to czytanie nie było tak zupełnie dla wszystkich w całości, to wprowadziłam trochę inny niż poprzednio rozkład. W podstawowej warstwie jest bardzo podobny, ale dołożyłam tam do niego dwie karty, które są jakby energiami dodatkowymi dla pierwszej części i drugiej części znaku. Nie trzeba będzie niczego szukać, ponieważ ja wyraźnie w momencie, kiedy będę te karty omawiać, powiem, kogo one dotyczą, jakiego przedziału czasowego. Karty są oczywiście już potasowane, tak tylko dotasowuję je tutaj. I może zacznijmy. Proszę o ukazanie nam najważniejszych energii, o których chciałby tarot opowiedzieć lwom. Energii, które są na tyle ważne, że warto je tutaj wyróżnić spośród innych. Proszę również o udzielenie rad, wskazówek czy ostrzeżeń. Oczywiście chodzi nam o to, o dobro wszystkich osób spod znaku lwa, które będą oglądały ten film i słuchały tego czytania. Myślę, że już wystarczy. Przełożymy sobie, nie wiem gdzie, ale zaraz sobie przełożymy.
No i tak jest słusznie. Chyba. Znaczy na pewno tak jest słusznie, skoro tak zrobiłam. Dobrze, i teraz opowiem Wam mniej więcej, na czym to nowe czytanie polega. Naprawdę jest bardzo podobne. Trzy podstawowe energie. I już mamy maga. Proszę bardzo, jaka piękna energia. Piękna energia, twórcza niezwykle. Przesuniemy jeszcze, bo się nam muszą jeszcze inne karty zmieścić. Pierwsza energia to jest mag. To są te energie, z którymi będziemy głównie mieli do czynienia w tym miesiącu. Druga to jest rycerz denarów i trzecia energia to jest królowa mieczy. Oj, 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 mój biedny, to tak nie można rzucać kryształami górskimi, ale muszę mieć miejsce, to tutaj go położymy. Główna trudność, na jaką możecie napotkać, to jest szóstka denarów. Rada na tę trudność, król denarów, bardzo rozsądnie. Taka wskazówka, jak postępować w tym miesiącu. Cesarz, no lwy moje drogie, no po prostu, no. Po królewsku od razu. A jak nie postępować, i mamy tu kartę sądu. I teraz są dwie energie dodatkowe. Dla lwów urodzonych między 23 lipca a 7 sierpnia mamy koło fortuny, no bardzo, bardzo tak korzystnie. I dla lwów urodzonych pomiędzy 8 sierpnia a 23 sierpnia mamy rycerza mieczy. Niech one sobie tak leżą, te karty powinny być obok siebie, ale okej, czy powinny? Leżą tak, jak się mieszczą. O czym jest to czytanie? No w ogóle jest dosyć taka krótka historia chyba, bo nie widać jakichś większych trudności, szczególnie takich, którym nie dałoby się zaradzić. I może być tak, to może być bardzo finansowe czytanie. Może być tak, że lwy postawią w tym miesiącu na coś nowego. Mamy tu kartę maga, na coś twórczego. Może być to rozpoczęcie jakiejś własnej inicjatywy, własnej działalności. No brzydko to brzmi, ale chodzi raczej o jakieś przedsięwzięcie finansowe, które zamierzacie rozpocząć.
Samodzielnie, jak to mag, prawda? Mag nie potrzebuje żadnych dodatkowego wspomagania innymi osobami. Mag jest kreatorem i dysponuje wszystkim, czego potrzebuje do rozpoczęcia jakiejkolwiek działalności. Wygląda to tak, że to przedsięwzięcie finansowe jest dobrze przemyślane. Mamy tutaj królową mieczy, bardzo intelektualnie sprawną i władającą możliwie wielką ilością informacji, ale też no, to nie tylko królowa mieczy, ponieważ mag to jest karta Merkurego, Merkurego też związanego z przepływem informacji, z wiadomościami, z przekazywaniem. Także na szczęście mamy tutaj przy takich dwóch kartach, które są właśnie związane z tą szybko przemieszczającą się informacją, mamy energię rycerza denarów, która nie jest być może zbyt szybka, ale jakby urealnia i równoważy te obie energie. To jest działanie bardzo systematyczne i wbrew wszelkim trudnościom podejmowane, niezwykle konsekwentne. Także macie tutaj bardzo, bardzo fajnie zrównoważone energie, żeby zacząć coś nowego. W ogóle pod względem finansowym to wszystkie te trzy karty opowiadają o powodzeniu przedsięwzięcia. Przy czym osoby spod znaku lwa urodzone pomiędzy 23 lipca a 7 sierpnia dostają prezent od losu, wsparcie od losu w postaci koła fortuny. To jest naprawdę wsparcie dużego kalibru. Jest to karta mówiąca, no szczególnie w takim otoczeniu, mówiąca o takiej bardzo pozytywnej odmianie losu. Ona bywa nawet czymś w rodzaju losu na loterii. Także możecie się spodziewać, że całe to wasze przedsięwzięcie będzie bardzo owocne. Jeśli chodzi o drugą połowę, znaczy drugą część znaku lwa, czyli to jest karta dotycząca osób urodzonych pomiędzy 8 sierpnia a 23 sierpnia.
Mamy tutaj kartę rycerza mieczy, czyli energii, no powiedzmy, że dość gwałtownej i naprawdę szybkiej, która zdecydowanie chciałaby szybszego działania niż oferuje tutaj rycerz denarów, ale oprócz gwałtowności w działaniu, rycerz mieczy ma jeszcze jedną cechę, która akurat w tym momencie będzie, w tej całej historii, w tym przedsięwzięciu akurat będzie bardzo pomocna, ponieważ rycerz mieczy nigdy nie traci z oczu celu i dąży do jego realizacji w zasadzie za wszelką cenę. Idzie jak taran, co może być bardzo cenną cechą, żeby dopiąć swego i zrealizować ten projekt. Tutaj w ogóle może być jakiś taki może nie problem, ale powiedzmy konflikt między oczekiwaniami i pragnieniami, a twardą rzeczywistością. Ale no, na szczęście temu można zaradzić oczywiście i wszystko zrównoważyć, bo tak to tutaj fajnie wygląda. Dlaczego tak mówię? Ponieważ wyzwaniem, trudnością będzie przy tej okazji utrzymanie płynności finansowej, że energia pieniądza może chwilami nie krążyć wcale tak, jak powinna, że mogą być jakieś przestoje, że wiecie, jak to jest na początku większości przedsięwzięć finansowych, że zanim doczekamy, że one nam przyniosą korzyść, to najpierw musimy zainwestować. I tu raczej nie należy się spodziewać, że będzie inaczej. No, to jest bardzo prawdopodobna trudność. Ale mamy tutaj radę od tarota. I radą jest król denarów, więc bardzo to jest też, tak jak mówię, rozsądna rada. Żeby temu zaburzeniu w krążeniu pieniądza zapobiec albo zaradzić, kiedy już taka okoliczność nastąpi, myślę, że trzeba po prostu zrezygnować z gwałtownych poczynań, z ryzyka, co trochę może mieć tutaj wpływ ten rycerz, że trzeba troszkę jego zapędy studzić, wyciągać z niego to, co najważniejsze, jak również schować gdzieś tam głęboko swoje ego, które no, chciałoby oczywiście otoczeniu natychmiast udowodnić, że jest sprawcze, skuteczne i zawsze dopnie swego i będzie pięknie od razu, ale właśnie kierować się taką rozwagą i rozsądkiem króla denarów.
Zawsze najpierw mieć na uwadze sprawy najważniejsze, czyli bezpieczeństwo, bo to jest cecha króla denarów. I bezpieczeństwo powinno Wam, ta konieczność zachowania bezpieczeństwa przed ryzykiem, że ważniejsze jest bezpieczeństwo niż ryzyko, które musimy podjąć, żeby akcja była szybka i skuteczna. Właśnie jest ta rozwaga, tym antidotum jest rozwaga króla denarów. I to właśnie chodzi o te trudniejsze momenty, które mogą powstać podczas tego konfliktu, o którym mówiłam, czyli pomiędzy tymi energiami wyrażającymi prędkość, czyli energiami powietrza, które tutaj są w postaci choćby tych trzech kart. I to są dość mocne karty. A powolną energią ziemi, którą mamy tutaj dzięki rycerzowi denarów. A radą na cały ten okres września jest cesarz. A cesarz to jest takie połączenie, synteza tego wszystkiego, co jest bezpieczne, spokojne, czyli to, co daje nam rycerz sam w sobie, rycerz denarów, czy król denarów, z tym, połączenie z tym, co w cesarzu jest ogniem. I chociaż powiedzmy sobie, że cesarz to jest karta barana przede wszystkim, to jednak wspólnota żywiołu z wami odzwierciedla również i wasze cechy. Także bądźcie sobą, ale zachowujcie bezpieczeństwo. Dajcie się ponieść tej potrzebie działania, potrzebie tworzenia, tej naprawdę męskiej energii, która tkwi w znakach ognistych, z taką spokojną energią kogoś, kto wie, że jest władcą i musi o tej całej swojej dziedzinie myśleć. Cesarz jest również kartą opiekuńczą. To nie zapominajmy, że to jest również archetyp ojca. Czyli musimy brać pod uwagę nie tylko szybkość naszego działania, skuteczność naszego działania, ale również bezpieczeństwo wszystkich, którymi jako ten cesarz w pewnym sensie władamy. I myślę, że to też jest pewnego rodzaju takie przesłanie od tarota, że to, co wdrażacie teraz w życie, będzie po prostu waszym zwycięstwem, ponieważ cesarz jest zdecydowanie zwycięską kartą. Natomiast przestrogą jest karta sądu.
Powiedzmy, że jej przekaz w tym momencie jest mniej więcej taki. Ponieważ to jest karta numer 20, czyli jakby takiego zamykania, nie, zamykania cyklu, ponieważ to jest podwójna liczba 10, prawda? Mamy tu 20. 10 jest zawsze zamknięciem cyklu, mamy tutaj 2 razy 10, to jest jedna rzecz. A druga rzecz to faktycznie jest karta poprzedzająca koniec nie takiego sobie krótkiego cyklu, tylko bardzo dużego, bardzo długiej drogi, tak? Bo to jest karta 20. Ostatnią jest 21. Więc tutaj jest jakby rozliczenie i zakończenie bardzo wielu spraw z ogromnego odcinka życia. Ale ona stoi w pozycji przestrogi w pewnym sensie, tak? Czyli czego nie robić. Głównie musimy zająć się negacją. To jest początek, nie koniec. Nie koniec. To jest 1, nie 20. Pamiętaj o tym. To jest początek. Nie przyspieszaj nadmiernie biegu rzeczy, ani przedwcześnie nie oceniaj wyników tej swojej pracy. Czyli nakazuję tutaj na jakiś taki dystans, tak? Musimy mieć świadomość, że te owoce nie przyjdą za szybko, mogą być jakieś zawirowania. Pomimo tutaj tych wspierających energii powietrznych, które dają nam jakby nadzieję na szybkie załatwienie sprawy, to jednak ta karta nas troszeczkę wstrzymuje z tymi ocenami i z tymi nadziejami. To nie jest takie szybkie przedsięwzięcie. Jeśli nawet ono dość szybko przebiegnie, to we wrześniu mamy jego początek, nie koniec. Więc jeśli nawet będą tutaj chwilowe jakieś trudności z płynnością finansową, to pamiętajmy, że to jest początek. Czyli że te trudności są dość takie oczywiste i zrozumiałe. Że koniec będzie zupełnie inny i będzie dobry, ale to jeszcze nie teraz. Czy że będzie dobry, to po prostu nam gwarantuje postawa cesarza. Jeśli skorzystacie z tej rady i będziecie brać pod uwagę wszystkie aspekty, o których mówił nam cesarz, no to wszystko wskazuje na to, szczególnie przy takim tutaj sprzyjaniu losu, będzie uwieńczone sukcesem. I tak jak mówiłam, wszystkie te trzy podstawowe energie mówią o tym, że są po prostu dobrym prognostykiem dla kwestii finansowych również. Czyli w ogóle jest to bardzo fajne czytanie, jeżeli dla wszystkich, którzy planują jakieś działania. Tylko ważne jest właśnie zachowanie tej konsekwencji pomiędzy dokładnością działania, rzetelnością działania, a jego szybkością. I to w zasadzie dla lwów byłoby wszystko. Chciałam Wam podziękować za to, że oglądacie moje filmy, że uczestniczyliście dzisiaj w tym czytaniu. Bardzo jestem z tego powodu zadowolona. Bardzo Wam dziękuję za obecność. I chciałam Wam przypomnieć tylko jedną taką rzecz, która mnie może usatysfakcjonować i sprawić mnie trochę radości, a chodzi mi o subskrybowanie mojego kanału, co jest po prostu wyrazem tego, że ktoś docenia moją pracę na tyle, że nie żałuje tego jednego kliknięcia i pojawiających się później informacji, które faktycznie czasem są uciążliwe. No ale cóż, i tak Was o to proszę. Wszystkiego dobrego życzę Wam, lwy, w tym nowym miesiącu, jak również w nowym roku życia, bo Wy dopiero co po urodzinach jesteście. No i żeby było zabawniej, to jeszcze jest to wejście w nowy rok numerologiczny. Dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnych czytaniach. Do widzenia.